Jest drogą, prawdą i życiem, niech będzie z wami wszystkimi. Chrystus, Syn Boży, przyszedł na świat, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Wszystko zatem, co prowadzi do zjednoczenia ludzi, odpowiada Bożym planom. Kiedy ludzie oddzielają góry lub wielkie obszary wód, kiedy istnieją między nimi duże odległości, budują oni nowe drogi, znajdują nowe środki lokomocji, by pokonywać przestrzeń i zbliżać się do siebie. Wzywajmy więc Boga, aby pobłogosławił tym, którzy wykonali to centrum komunikacji i tym, którzy będą z niego korzystać, by wszystkich otaczał swoją łaską i opieką. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Módlmy się. Boże, Ty w żadnej części świata nie jesteś daleko od tych, którzy Tobie służą i ojcowską opieką otaczasz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Błogosław wszystkich, którzy będą przyjeżdżali, wyjeżdżali, odpoczywali w tym centrum komunikacyjnym. Swoją łaską uprzedzaj ich kroki i bądź z nimi w drodze. Broń ich od wszelkich przeciwności, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Szanowni Państwo, ja jeszcze jedno tylko słowo, bo zauważyłem tutaj głównego architekta, który przyszykowywał całą tą modernizację tego również terenu, pana Remiego. Serdeczne mu dzięki. Proszę o oklaski dla niego, bo współpracował przez ten czas i wszystko przez konserwatora również było zaakceptowane. Dziękujemy, panie Zenonie. Szanowni Państwo, a w tym momencie będą dni otwarte. Zarówno dziś, jak i jutro będzie można na ten dworzec bez zakazu wjazdu wjeżdżać, zwiedzać, a pozostałą część ogłosi tutaj pani naczelnik.
Dziękuję. Na odwrót. Co? Jeszcze chcecie? Za, za trzy sekundy. A, dobra. No to jeszcze panie radne tutaj chcą zabrać głos, więc oddaję głos państwo, państwo radni.
Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo Burmistrzowie i zgromadzeni goście. W imieniu naszych, w imieniu radnych naszego miasta, w imieniu y, mieszkańców naszego miasta, Panie Burmistrzu, serdecznie gratuluję i bardzo dziękuję y, za to wszystko, co się dzieje w naszym Zakopanem. Nasze Zakopane pięknieje z dnia na dzień. To widać wszystko na, y, na, na, na co dzień. Bardzo dziękuję. Y, dziękuję również wszystkim, którzy do tego się przyczynili, za wszystkie podjęte decyzje. Jestem dumna, że mogę współpracować z Panem i w tym kierunku działać. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, zapraszam teraz na wspólne zwiedzanie pomieszczeń dworcowych. Zaczniemy tutaj od mediateki, następnie udamy się do Centrum Informacji Turystycznej prowadzonego przez Zakopiańskie Centrum Kultury. Zachęcam także do zobaczenia, jeżeli Państwo przyjechali autami, to pewnie już widzieliście, jeżeli nie, to zachęcam do zobaczenia parkingu Park and Ride, park, parkuj i jedź. Naszymi przewodnikami w tej wycieczce będą Jadwiga i Władysław Zamojscy. Zapraszamy.
Proszę Państwa, na dzisiejszą uroczystość został zaproszony też Giewont, dlatego to miejsce zostało wybrane, aby towarzyszył nam Giewont, ale y, nawet śpiący rycerz nie ma wpływu na chmury i pogodę, dlatego zapraszam, proszę zobaczyć jeszcze raz y, cały obiekt, budynek dworca i to, co mówił pan burmistrz, najważniejszą rzeczą jest też to, ten cudowny pomysł, że jest to centrum komunikacyjne, a również centrum, jedno z miejsc kulturalnych. Zapraszam do Mediateki y, Zakopiańskiej, części Centrum Kulturalnego Zakopanego.